No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w materiale, który najfajniej by było, gdyby nigdy się nie pojawił. Moi drodzy, złe wieści. Złe wieści, które na pewno już was dotknęły, a jeżeli nie, no to się cieszę przynajmniej waszym szczęściem w tej sprawie. Otóż, jak już po tytule wiecie, cheaterzy wrócili do VERDAŃSKA. Wrócili dlatego, że bardzo popularne cheaty, bardzo popularne oprogramowanie nielegalne do gier, zajmujące się również tworzeniem właśnie cheatów do Warzone, zostało niedawno zaktualizowane, co oznacza, że no jest nowa wersja tych cheatów i przez jakiś czas niestety jest ona, jak to zwykle przy takich update'ach wygląda, niewykrywalna dla Activision, bądź Activision nie chce jeszcze jej wykryć, żeby, tak jak już kiedyś o tym mówiłem, przyłapać większą ilość osób korzystającą z tego oprogramowania i później jednym kliknięciem rozdać kilkaset tysięcy banów, a nie banować każdą osobę z pojedyncza już teraz. Tak czy siak, niestety cierpią na to legalni gracze, tacy gracze jak my, i to jest niestety zła wiadomość. Dobrą wiadomością jest natomiast to, że już dzisiaj na kanale Alsentimu pojawi się Q&A ze mną, gdzie będziecie mieli szansę mnie bliżej poznać. Także przypnę wam link do tego filmu w komentarzu, wbijajcie tam, dajcie znać, że jesteście ode mnie, no i mam nadzieję, że dowiecie się właśnie czegoś więcej o mnie, tak po prostu, prywatniej, i też będą tam pytania o Warzone, więc również i w tej sprawie tutaj więcej się dowiecie. No i przypominam również o trwającym konkursie na Enebie, gdzie do wygrania macie dwie karty po 20 euro do wydania właśnie na stronie Eneby. Nie trzeba nic wpisowego, tak brzydko mówiąc, dawać. Jedyne, co musicie zrobić, to po prostu zapisać się do tego konkursu, również korzystając z linku w przypiętym komentarzu, czy też w trzeciej linijce opisu. Tyle słowem wstępu. Teraz niestety te smutniejsze rzeczy, jakimi są urywki z cheaterami. No z cheaterami, na których ostatnio z drzewko, gdy gramy, trafiamy niestety zdecydowanie zbyt często.
U mnie są. Mam stana.
Stary, jak ty żeś pobiegł?
No od dołu skoczyłem tam.
Ale którędy? Na tą, na...
No.
Okej.
No bo stany już
Ja byłem przekonany, że ty wbiegłeś tędy. <clears throat> Let's go, let's go. <clears throat>
Nie no co? W locie dostałem snajper. Ja pierdzielę.
Ło, ale mi daje laser, koleś.
No właśnie ziomek jest odpalony.
Ty! Ty!
On jest odpalony.
Co jest? Wszystko trafił.
No, a ja mi w locie do bany, nie? To jest odpal, 1000%. Pa ile jest osób, trzecia strefa, znowu to samo.
No nie gadaj, no.
Dobra, powaliłem go.
Dobra, odpalone jest, 100% jest odpalone. 100% jest odpalone. Ma live ping. 100%. Co za śmieć!
Nie gram w to już.
Ja pierdzielę, no.
Już go prawie zabiłem, no bez kitu. Zajebiście, no. No kur...
Cel oznaczony. Ognia!
Kurde, gdy dostał tego stanu, ale w sumie to nic.
Ja pierdzielę, no.
No to już za dużo na dzisiaj. Za dużo na dzisiaj w tą grę. Pole mu dalej. A ten jego ziomek to? Że ile on ma kili?
8.
Ja go powaliłem, ale to jest bot jakiś, on ma drugi level.
No właśnie powiedziałeś, że powaliłeś. Ja myślałem, że został, że wiesz, tego cheatera powaliłeś, nie?
No myślałem, bo nie wiedziałem, że tak blisko jest ten ziomek.
Wyskakuję z nadzieją, że ten...
On też jest odpalony, ten drugi.
Tak?
No. Przez ścianę strzela do ziomka.
Okej. Ja pierdzielę.
W sumie dobrze powiedziałem.
Co?
To w sumie dobrze powiedziałem.
No tak, no. Tego się nie spodziewałem, że będzie dwóch odpalonych. Ale wiesz, ja jak tak energicznie przez szybę wyskoczyłem i dostałem same głowy, to już wiedziałem. Zresztą jak trakiem jechałem i wiesz.
No ja w locie dostałem snajpę, więc...
Ja pierdzielę, mówię ci, była aktualizacja jakiegoś cheata. Czytałem na Twitterze i jest wysyp znowu cheaterów.
Cel do nalotu oznaczony.
No dlatego to... Dobrze, że kupiłem tą PS5.
Oni są z Wielkiej Brytanii, ten ziomek, ten Erosloń.
Erosion, no.
Bo ma tego skina z internetu, z Wielkiej Brytanii. Właśnie dostawcy tego.
Fajny gość, fajny gość. W ogóle mają pokupywane skiny, patrz. A nie, bo to są ten.
Ty glitch, ten taki, wiesz.
Skrakowane te, no.
No.
Na 100%.
Chłopie, ja wskoczyłem, on mi banie dał, no to ja już wiedziałem, że coś jest nie tak.
Wróg zdjęty.
No i grają takie downy. Ah, stary, teraz się znowu zaczyna robić co drugi, trzeci mecz cheater, nie?
No.
Pamiętasz sobie taki okres, co chyba nawet z 3 mecze z rzędu mieliśmy.
To.
Ja pierdzielę. Jakby się przydało to auto teraz.
To ze snajpy strzelał. Lewej idziesz.
O, z TV Station. Tu jest.
Tu jest?
I na dole przy mnie.
Leży ten. Ej, to cheater! To Diaro to cheater.
Dostałem nalotem. Dostałem nalotem. Abym go zabił.
Ta, ale cheater to był. Diaro to cheater.
No serio? Czekaj.
Oglądajmy go.
A ja bym go zabił, gdyby nie ten nalot.
Ta, tak.
W ogóle jak on nie zginął od tego nalotu?
To był chyba kolega, jego kolegi, wiesz?
Aha. Kurde no. Patrz, bo ja byłem tutaj i ja w niego strzelałem.
Ale oglądajmy go.
No rusza się jak bot. 12 level.
Tak.
6 osób go ogląda.
No, 6 osób obserwuje. No to jest cheater.
Kurde, ja bym go zabił, stary, gdyby nie ten nalot.
Chłopie, on w ciebie celował i iMock na mnie.
Gdyby nie ten nalot, ja bym go zabił.
Pa.
No czekaj, czekaj.
<laughs>
<clears throat>
Zgłaszam ci cfelu. To jeszcze bot jest taki.
Patrz. Nie skewuje się nawet.
Ja go też trafiłem raz. No, miałem obalającą, więc prawie go zrobiłem.
Ja pierdzielę, gdyby nie ten nalot, to bym go zabił, nie? Legit bym go zabił. Kurde.
Jezu, jaki to jest bot. On movementu nie ma. A tego kolegę też trzeba zgłosić. Podbijanie statystyk.
No zapewne tak, no.
Tylko...
No to widzę, że też jest bot. Ten też może być cheaterem w sumie.
Czekaj, no
Ale nie, on ma 70 poziom, on ma większy ode mnie chyba.
ja go zgłosiłem, ale jeszcze nawet nie wiem, czy on jest cheaterem.
Nie, no jest. No powtórce widziałem.
No wierzę ci, wierzę ci, tylko kurde, no nie mogę przeboleć tego, że ten nalot dostałem, bo tak to bym go zabił. Okej. No serio, ja pierdzielę. A właśnie, ostatnio czytałem, że była jakaś aktualizacja cheatów. Wiesz, tych takich popularnych, bo była jakaś aktualizacja cheatów, więc ktoś tam ostrzegał, że właśnie będzie więcej cheaterów. I się chyba zgadzam, bo ja już dawno nie trafiłem na cheatera generalnie. On jest chyba pierwszym...
No ja też z kilku dni, bo wiesz, bo na włączonej międzyplatformówce.
A, no to już w ogóle, ale ja ogólnie, no wiesz, grając, nie, myślę, że od 2 tygodni dobrych nie trafiłem na cheatera. Przynajmniej na takiego obvious, nie? Nie, na Wyspie Odrodzenia trafiłem, sorry.
No.
Na Wyspie Odrodzenia kilka razy.
<laughs> Na wyspie odrodzenia.
To
Chyba.
No tak, cheater. A najlepsze jest to, że to jest jakiś słaby nowy gracz z hakami, więc ja obstawiam, że on nie wygra tego meczu, stary.
No.
Ja obstawiam, że on nie wygra. Ja myślę, że go ktoś
On ma 10 ki... Uuu.
jeszcze biega z tym, z Pellingtonem, co go może zgubić.
Coś słaby ten. Tak. Tam se slajda nie robi.
No nie, no to jest jakiś nowy, słaby gracz z hakami. Kurde, nie mogę przeboleć, stary, bo bym go zabił na 1 000 000%, bo go miałem na plecach, no chyba że dałby mi flika takiego momentalnie, co w sumie jest możliwe, ale no... O.
Jest.
No, o tym mówiłem, że on jest za słaby, żeby to ugrać, nie? <laughs> On jest za słaby, żeby to ugrać.
Żeby się okaże, że zaraz jego kolega to cheater.
Nie, chyba nie. Zginął.
A nie wiem, nie widziałem. Nie załadowało mi się.
Kurde, gułag ma jeszcze, fuck.
Znaczy załadowało mi się, jak zginął.
O, gułag ma jeszcze.
10 killi, mając cheaty, no to nie wiem. Jak my mamy po ile? No po 6-5.
No ale wiesz, no to od razu widać, że to jest jakiś nowy gracz. Bo jak trafisz na takiego odpała, takiego, który się nie kryje i ma movement, czyli po prostu bez cheatów jest jakby dobry, no to jakby naprawdę ciężko takiego typa pokonać, no jakby wręcz jest to niemożliwe, no. A takiego, no właśnie jak najbardziej jest możliwe, bo wiesz, on jakby nie czuje gry, źle się obraca. Jedyne, co mu pomaga, no to oczywiście pewnie wallhack, bo pewnie też ma wallhacka. I tyle, no.
No.
Szkoda, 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 no. No ale dawno, serio, dawno nie trafiłem na cheatera. Na Werdańsku, no bo na Wyspie Odrodzenia, w ogóle na Wyspie Odrodzenia cheaterzy, to już mnie rozbraja, nie?
Bo wiesz, bo teraz te 100 osób jest, to dlatego pewnie.
Było 100 osób, no.
A już nie ma tego.
Ty, jestem ciekaw, jaka będzie broń w gułagu.
No bo w sumie przed chwilą to zmienili.
To zasługuje, żeby dostać pięści ten koleś. Nie, nie dostał nikogo w gułagu.
Ale dostał.
Kurde. Dobra, obstawiamy. Co, myślisz, że wygra mecz?
Nie.
No patrz, ma świeże konto, więc chyba nie będzie miał klas porobionych. Powiem tak, jak będzie miał klasę z HDR-em, to może wygrać, ale... No czekaj, zobaczymy, co on weźmie w ogóle.
<laughs> No to jednak nie ma klas, bo to jest tam, wiesz, jakby...
Dragunov, <laughs> co? Domyślna. Tak.
To...
Nie, stary, on nie ugra meczu.
<laughs> Lubię gdzieś ziomek jest.
On nie ugra meczu, no. Nie ugra. No biega z XM4 i z Dragunowym, no nie ma szans.
Tak zastanawiam, ile ci cheaterzy tak mają lat, żeby cheatować, tak?
Myślę, że nie ma zależności. A równie dobrze mogą być właśnie dzieci. I w sumie nawet lepiej, jak to są dzieci, bo może jeszcze się, wiesz, zrozumieją, że to jest po prostu i że nie w porządku, i że no ogólnie wiadomo, o co chodzi.
No to, no dzieci jeszcze, wiesz, można tak wybaczyć, że, znaczy no wybaczyć.
No, ale... No po prostu, no.
Zrozumieć, że to dzieci i tyle.
Tak, ale no jakby nie ma zależności, jakby dorośli ludzie też jak najbardziej. To jest właśnie żenujące, no wiesz, jakiś taki przygłup, nie wiem, 30 lat na przykład na hakach, jakby <laughs> to trzeba mieć ultra smutne życie, jakby nie potrafię sobie tego nawet wyobrazić, co kieruje takimi ludźmi.
<laughs> Nie.
Ja, kurde, jakby zginął od granatu. 2 na 1.
A sam sobie rzucił, czy... A nie, to mu rzucił ten ziomek.
No <laughs> jakiego live pinga dał. No.
Ale będę go wyzywać.
Yo, bro, go kill yourself.
Stupid fucking hackers, man.
Go kill yourself. Jump off a bridge. Jump off a bridge.
Stupid fucking hackers.
Bruv, you're shit.
Fuck you cheater, fuck you cheater, fuck you cheater, fuck you cheater.
Jump off a fucking bridge, bro.
Stupid hackers, man.